Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mnicho54 oraz...
Nexus 46.
Dobra, po długiej przerwie, bardzo, bardzo długiej, dzisiaj znowu gramy w Battlefield Heroes, tak. To jest bardziej, powiedzmy, wieczorne pogrywanie. Już niedzielka, kurczę, wieczór, już jutro do szkoły, nie?
No, no.
Dobra, to układ będzie bardzo prosty. Ja gram Kataraktą, Panzer Pięścią Fausta oraz strzelbą Steinera, a Nexus będzie grał...
Ja gram promieniem usuwającym, ogniem Drake'a oraz skradzionym wytwornym natogryzem Berniego.
No dobra, ta seria, to znaczy to będzie oddzielna seria BFH, to będzie takie granie z Nexusem. Ogólnie rzecz biorąc, nie będę grał samego BFH, też niedługo planuję, żeby się pojawił Warframe, taka ciekawa gierka. Nexus wie, o co chodzi, nie?
Tak, tak. Próbowałem. Ciekawa, lecz mam swoje.
Ja już siedzę w Warframe'ie dłużej, to już bardziej ogarniam od Nexusa, o co chodzi, nie? To po prostu... To jeszcze trzeba ogarnąć. Może też zrobimy jakiś materiał, nie? Jak jakoś dopomoże, nie? Ping itd.
A pewnie.
Kurczę, no... Ale, no, ferie dopiero 17 lutego, nie?
No.
Ale jakoś tam przeżyjemy to już tak bez przesady. Mhm. To jeszcze tą rundkę nagramy, nie? To nie będzie to aż taki długi materiał.
No. Dobra, mam cipka.
Dobra, to czekaj, gdzie ty jesteś? Pam, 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 pam. Aha, jesteś tu, kurde, odjechałeś, to dobra, nieważne.
Dobra, to sobie przyjmiemy flagę.
Ty też masz 11 gunnerem, nie?
No, mam za chwilkę 12.
Znaczy, u mnie do 12 jeszcze trochę, mam dopiero... Nie wiem, jakby to ocenić, czy bardziej 1/4, 1/5, nie będę się zagłębiał, ale no gdzieś około tego, nie?
Ja mam tak z 2000 levela.
Oh yeah! Dobra. Łatwo poszło, koleś ze mną ciśnie ze strzelbą i myśli, że da radę, nie?
No.
Ale to dzisiaj ten, jeżeli widzowie nie przezywali Nexusa od Laser Noobów czy coś, on po prostu dzisiaj gra takim specjalnym, cieniutkim zestawem takiego nubka, nie? Pro nubka.
Mam jeszcze chłodnik Colina, ale to była lekka przesada.
A już masz chłodnik? To byłaby już przesada już totalnie.
No, mam.
Jednak. Kurczę, ale FPS trochę mi spadły. Dobra. Ale lekko ścięło. Ale dobra, już jestem. Normalnie wszystko ok. Muszę trochę ogarnąć, bo... No.
Kurde, głupia menda.
Oj, oj, oj. Nie, ale tutaj szczerze cisną nawet. Jak na Royali.
Okej, padł.
Znaczy tutaj nie mamy prawa dysfaworyzować żadnej klasy, tylko po prostu gra się różnie.
2-0, ładnie.
Raz się rojkami gra lepiej, raz natkami, nie?
No, też mam to.
To jest różnie, jeśli o to chodzi. O, zrobiłem misję na RPG, nie?
O, tutaj widzę...
Na bazukę.
O, pięknie asysta.
A misja łatwa, uszkodź, tylko bodajże o ile wiem, to na czołgi to nie łapie, wiesz? Kurczę jednak. Na misji. Tylko chyba na jeepy to idzie.
Tak? O, tutaj widzę jednego gracza, który ma podobny zestaw do mojego.
Bo jakby szło to na czołgi, to już bym dawno miał zrobione, nie? RPG.
Tak?
Kurczę, ale tak muszę się przyzwyczaić trochę do angielskiej czcionki, bo to wiesz, trochę inaczej jednak wygląda cały system, nie? Trochę. O rany.
No.
Ogólnie ładnie ciśniemy ich, idzie w miarę, nie? Chociaż słabe staty, bo to wiesz, przy nagrywaniu i tak dalej. Lekkie lagi, ale w miarę dobrze jednak, jeśli o to chodzi.
No, ja mam...
Keg, dobra. Beczka. Kurczę. Ja nie mogę. <laughs> Spawn killing. Nie, dobra, ja schodzę ze spawnu, nie będę aż taki chamski, nie?
O! O, mam... Przed chwilą sobie pięknego balastika nabiłem.
Balistika, nie? Bam, bam, bam. Bambaryła. Dobra.
10... 3. O, ktoś na młyn jedzie.
50 FPS-ów, no tak sobie, kurczę. Gdyby było 60, no to byłoby dobrze, bo by był no lag, nie? Taki. A tobie ile by gdzieś było przy nagrywaniu FPS-ów, Piotrek? Ile ty byś miał gdzieś przy nagrywaniu?
Co?
Załóżmy, że to z dwa razy bardziej spowalnia ilość FPS-ów na kompie.
Przy moim necie z Dirta?
To ile byś miał?
Co?
No ile byś tych FPS-ów miał, nie?
<laughs> 10.
Pamiętam mój kolega Grichel, wiesz o kogo chodzi, nie? Nagrywał Minecrafta, mówił, że miał 2 FPS-y, nie? On miał takie lagi, to jeszcze na najniższej jakości możliwej nagrywał, nie? Na 144, wiesz, to jest dla fanów Minecrafta jakoś, nie?
6-0, ładnie, ładnie.
To tutaj też bez obrazy, po prostu tak się mówi, nie? O rany, kurczę, człowiek padnięty, wiesz o co chodzi, nie?
Kurczę, muszę sobie kupić powiększenie magazynu. No.
Kurczę, ja niedługo też będę ogarniał Warframe'a, jednak to jest tak ten typ, no, gra z Play for Free, ale tego typu, że da się dużo osiągnąć bez tej strefy premium, nie? O, już piszą na ciebie Laser Noob, widzisz, to już jest bunt.
No.
You are.
You are! <laughs> Będziesz mu groził. O, asystę mam. Kurczę. Kurczę, 3-0 tak sobie, kurczę. Ale to może słabszy dzień, nie wiem. Może się wygrałem podczas...
O, kolejny balastik.
Ballistic. No Nexus, proszę.
Jam Polak, jam piszę po polsku.
<laughs> You are noob, motherfucker. O rany, ktoś robi plecy. Niemiło. O kurczę już. No dobra, w sumie nie chce mi się więcej nagrywać, zmęczeni jesteśmy, to tak po prostu żeśmy dali znak, że żyjemy, nie?
No.
Dobra, no to w sumie na tyle.
Ładnie było.
Z BFH albo Warframe'a postaram się rzucić coś niedługo. Teraz już ostatni tydzień akurat w naszym gimnazjum jest taki, iż aż, ponieważ mamy wystawione ceny semestralne, więc może mogę być taki nieaktywny, ale na weekend postaram się coś wrzucić. Być może z Nexusem albo i bez.
Być może? <laughs>
Różnie to bywa, wiesz sam wiesz, nie? Dobra, no to trzymajcie się ciepło, kochani, do zobaczenia i niech BFH będzie z wami. Nie, Nexus?
Na razie. Pa.
Hejo, do zobaczenia.